Wiesz, jaka jest różnica pomiędzy dobrym, dojrzałym C E O a właścicielem biznesu, który kolejny rok kręci się w kółko? Zobacz, właściciel biznesu myśli często, jak mogę zdobyć klientów dzisiaj, w tym tygodniu. C E O myśli, co mogę zrobić, żeby plan sprzedażowy na ten rok był zrealizowany w ciągu tych dwunastu miesięcy. Przedsiębiorca myśli też, będę pracować dziesięć czy dwanaście godzin w tygodniu, sześć dni, no to, to może uda mi się zrobić tyle zadań, ile powinienem. A C E O pomyśli, ok, zatrudniam cztery osoby, każdy z nas będzie pracował dziennie po osiem godzin, więc jestem pięć, sześć, może siedem razy bardziej produktywny niż ten przepracowany człowiek. I przedsiębiorca też myśli etapami. Najpierw zrobię produkt i zobacz, jak często jest. Ktoś ma produkt, później robi stronę internetową, później logo, później szuka X, Y, później marketing i tak dalej. Czyli myśli etapami. A C E O pracuje nad tymi wszystkimi zadaniami w jednym momencie, tylko że je zleca różnym osobom czy różnym firmom. Dlatego może na przykład projektować produkt i od razu w tym samym momencie tworzyć stronę internetową.